Przechodzimy do następnego meczu Szwecja-Polska, gdzie Szwecja wygra 3-2 z Polską. No, nie wiem, fajny mecz, okej. Jeżeli chcecie zobaczyć moją reakcję na mecz, to zostawcie pod tym filmem 5 lajków. Tak. Bo to naprawdę jest duża reakcja. Dobra. Szwecji skład. Okej. I skład Polaków. Robert Lewandowski, Świderski, Zieliński, Puchacz, Klich, Krychowiak, Jóźwiak, Bednarek, Glik, Bereszyński i Szczęsny. Statystyki. Nie wiem, tutaj przeważali Polacy bardziej mecze. Mieli chyba już kiedyś swoje mecze bezpośrednio, ale Szwecja była lepsza. Chyba było nawet więcej tych meczy. Tak, było na 100% więcej meczy. Więc tak. Pierwszą bramkę w drugiej minucie meczu strzelił. W sumie w pierwszej, ale zaliczam to jaką drugą. Forsberg. Potem bramkę na 2-0 strzelił znowu Forsberg. Tak. Potem już w 61 minucie meczu, 2 minuty później, strzelił Robert Lewandowski na 2-1. Była nadzieja. Tak. Bardzo ładną bramkę strzelił. I potem strzelił bramkę nawet z bliska na 2-2. Wszyscy mieli tutaj już nadzieję, że jeszcze Polska to może wygrać. I w doliczonym czasie gry Claesson strzelił bramkę na 3-2. No niestety. No, to sobie tak jest. Oceniam ten mecz na 8 na 10. Fajny mecz. No. I to jest najlepsze. Więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. I pa. Nie. No, pa. Tak, widzimy się w następnym odcinku Hiszpania-Słowacja. Pa.